Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do przyjęcia Słowa Bożego piątej niedzieli wielkanocnej roku C. Sięgamy do Ewangelii świętego Jana. Napisał ją około dziewięćdziesiątego roku po Chrystusie. Ona ukazuje wielką duchową głębię. Dlatego święty Jan w swoim herbie, symbolu ma orła, bo tak duchowo mocno wzniósł się ponad to tylko, co rozumie się po ziemsku. I czytam. Pan Jezus mówi: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Nowe przykazanie. To jest ta dobra nowina Ewangelia. Przykazanie, które ma objąć wszystkich ludzi miłością bezinteresowną na wzór Pana Jezusa. On tak miłował bezinteresownie każdego i wszystkich. On za każdego i za wszystkich oddał swoje życie. Za wszystkich, bez wyjątku, od pierwszego człowieka Adama i Ewy do ostatniego, który będzie żył na ziemi. Jego miłość obejmuje każdego i wszystkich. Jego ofiara na krzyżu też jest ofiarą za wszystkich i dla wszystkich. I jest źródłem tej odnowy i tej miłości. Dlatego Pan Jezus zobowiązuje swoich uczniów. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Miłość jest cechą Ewangelii. Jest źródłem nowego życia, wspólnoty, jedności, braterstwa, cywilizacji, miłości i życia, szacunku dla człowieka, od poczęcia do naturalnej śmierci. Miłość jest służbą, jest poświęceniem, jest ofiarą. To są prawdziwe cechy miłości.
Miłość nie jest jakimś deklaratywnym wyrażeniem werbalnych słów. Ona obejmuje czyny. Ona się wyraża w czynach, w postawie, w tym ogromnym szacunku dla człowieka i jego godności. Dlatego miłość nie cofa się przed tą postawą służby, nawet wobec tych, którym ta służba jest trudna. Trudna. Ta miłość przejawia się właśnie w miłowaniu nawet nieprzyjaciół, mówi Pan Jezus, ale i nade wszystko w pochylaniu się nad cierpiącymi, chorymi, nad szczególnie potrzebującymi tego wsparcia i pomocy z racji ich kondycji fizycznej, zdrowotnej. Takiej miłości uczy nas Pan Jezus i dlatego On nas zaprasza na Eucharystię, bo taka miłość jest możliwa tylko dzięki Jezusowi i dzięki Jego pomocy. Człowiek nie jest w stanie sam wykrzesać z siebie tak ofiarnej, bezinteresownej miłości. Tylko łaska uzdalnia do takiej prawdziwej miłości, która podnosi na duchu, która daje nadzieję, która wzbogaca obdarowanego miłością człowieka. Tylko taka miłość nie poniża. Tylko taka miłość daje nowego ducha. A więc tylko taka miłość rodzi braterstwo i nowy świat. Takiej miłości, mówię, uczymy się tylko od Pana Jezusa i taka miłość staje się udziałem w Kościele przez udział w Eucharystii, w spowiedzi, w Komunii Świętej. To Duch Święty wskrzesza w nas te nowe siły do realizowania miłości Jezusa i naśladowania Pana Jezusa. Tak czynili apostołowie. Czytamy w Dziejach Apostolskich. Paweł i Barnaba wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii, umacniając dusze uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, polecili ich Panu, w którego uwierzyli. Tak trzeba nabierać tej mocy Ducha Bożego, by przez wiele ucisków, które trzeba nam wejść do Królestwa Bożego, móc zrealizować swoje najgłębsze powołanie.
Temu służy Kościół. Kościół jest przedłużeniem żywego, działającego Jezusa. To w Kościele mamy te środki i uświęcenia, i umocnienia, czyli te środki miłości, czyli łaskę, Słowo Boże, sakramenty święte, nade wszystko Eucharystię. To w Kościele ta miłość ciągle może się oczyszczać w sakramencie pokuty i dojrzewać pod wpływem łaski Ducha Świętego. Czytam dalej. Kiedy przybyli i zebrali miejscowy Kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał i jak otworzył poganom podwoje wiary. Patrzmy, Słowo Boże i miłość do Pana Jezusa tak bardzo nadaje siłę i moc do odważnego podejmowania misji głoszenia Ewangelii, budowania Królestwa Bożego na ziemi. Królestwa miłości, pokoju, braterstwa, Królestwa życia, Królestwa zbawienia. Jakie konsekwencje z takiej postawy zaangażowania w dzieło ewangelizacji, budowania Królestwa Bożego wynika dla poszczególnych chrześcijan? Zbawienie, życie wieczne. I sięgamy do Apokalipsy świętego Jana Apostoła, którą to święty Jan napisał około dziewięćdziesiątego piątego dziewięćdziesiątego szóstego roku po Chrystusie. I czytam. Ja, Jan, ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. Przeminie ten świat, który widzimy. Przeminie to wszystko materialne. Będzie tylko to, co jest odnowione duchowo, co budowane było na łasce Chrystusa. I czytam dalej. I miasto święte, Jeruzalem nowe, ujrzałem zstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie. Ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. I rzekł zasiadający na tronie: oto czynię wszystko nowe. Świat będzie odnowiony, świat będzie zbawiony. Będą uczestniczyć w chwale zbawionych szczęścia wiecznego ci, którzy zaufali Jezusowi tu już na ziemi, którzy przyjęli dosłownie Jego słowo i radykalnie wprowadzili je w życie i w czyny, którzy żyli tą Bożą miłością i tę miłość szerzyli wokół siebie.
obdarowując innych miłością, która służy, która pomaga, która dźwiga, która uświęca. I dlatego widzimy, taka jest perspektywa naszego życia, niebo, gdzie Bóg otrze z oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęło. Tam już nie będzie przemijania czasu, cierpienia, tam będzie radość i szczęście, wszystko będzie odnowione przez Jezusa Chrystusa i uczynione nowym stworzeniem, stworzeniem, które uczestniczy w chwale i szczęściu zmartwychwstałego Pana w domu Ojca. To jest ta perspektywa, to jest pewne. Bardziej pewne niż to, że jest dzisiejszy dzień, bo Słowo Boże jest niezawodne. Ono jest pewne w swoim wypełnieniu. Trzeba tylko wiary i zaufania. Przyjmijmy to Słowo Boże z wielką wiarą. Przyjmijmy jako największy dar jej obietnicę. Przyjmijmy, przychodząc w każdą niedzielę na Eucharystię, karmiąc się Słowem i ciałem Jezusa, byśmy z Bożą pomocą, w mocy Ducha Świętego mogli tę wielką misję, to zadanie przemieniania świata w duchu Ewangelii podejmować i przeżywać, by ten świat czynić właśnie taki, który będzie zmierzał ku niebu. Szczęść Boże.
Pińczów, stolica i serce Ponidzia to pięknie położone miasto w Dolinie Nidy, otoczone wzgórzami wału pińczowsko-wójczańskiego. Dobry klimat, czyste powietrze, dostęp do rzeki, lasów i piękny krajobraz to nie jedyne walory tego regionu. Zasoby wód siarczkowych, ogromne złoża borowinowe i wody termalne to podstawy nadania przez Radę Ministrów statusu ochrony uzdrowiskowej dla Pińczowa i jego otoczenia.
W dolinie Wzgórza Zamkowego, niemal w centrum Pińczowa, znajduje się teren inwestycyjny o powierzchni cztery i osiem dziesiątych hektara. Ta doskonała lokalizacja, ograniczona od południa ulicą Żwirki i Wigury, z dojazdem od ulicy Przemysłowej od północy do wyżej położonej części, oddzielona jest od Wzgórza Zamkowego oświetlonym deptakiem i skanalizowanym ciekiem wodnym, którego jedno ze źródeł znajduje się na terenie działki. Źródło to o wydajności około ośmiu metrów sześciennych wody na godzinę w latach przełomu wieku dostarczało wodę do przetwórni owocowo-warzywnej w Pińczowie. Jest to jedyny tej wielkości teren inwestycyjny w centralnej części Pińczowa o zróżnicowanej powierzchni i bezpośrednim sąsiedztwie najważniejszych historycznych i turystycznych atrakcji miasta. Ten atrakcyjny teren czeka na inwestora. Zapraszamy do rozmów o jego przyszłości. Kontakt telefoniczny sześćset sześćset dwadzieścia jeden osiemset dziewięćdziesiąt.